Najgorsze, co możesz zrobić po oszustwie, to nic. Strach, wstyd, poczucie winy to naturalne emocje, ale właśnie one najczęściej powstrzymują ludzi przed działaniem. Tymczasem każda minuta ma znaczenie. Jeśli padłeś ofiarą oszustwa, to nie jesteś bezradny. Pierwszy krok to kontakt z bankiem, natychmiast. Zadzwoń na infolinię lub skorzystaj z aplikacji bankowej, by zastrzec transakcję. Banki mają specjalne procedury bezpieczeństwa, a w wielu przypadkach mogą zatrzymać przelew, jeśli zgłoszenie trafi w ciągu pierwszych godzin. Nawet jeśli pieniądze już wyszły, nadal warto zgłosić sprawę, bo dzięki temu bank uruchomi wewnętrzne postępowanie i zablokuje dostęp do kont, które mogły być narzędziem przestępstwa. Drugi krok to zgłoszenie na policję. Zrób to jak najszybciej. W wielu krajach, również w Polsce, działają wyspecjalizowane wydziały do walki z cyberprzestępczością. Każde zgłoszenie ma znaczenie, nawet jeśli wydaje się drobne. Im więcej danych trafi do systemu, tym łatwiej namierzyć i połączyć powtarzające się schematy oszustw. Trzeci krok to poinformowanie operatora płatności lub serwisu, na którym doszło do kontaktu. Jeśli płaciłeś przez pośrednika, na przykład PayU, PayPal czy Revolut, to zgłoś tam incydent. Większość platform ma wewnętrzne mechanizmy ochrony użytkowników i może zablokować środki, zanim zostaną wypłacone. Warto też poinformować miejsce, gdzie doszło do kontaktu. Portal ogłoszeniowy, platformę sprzedażową, media społecznościowe, bo czasem szybka reakcja administratorów pozwala zablokować oszusta, zanim zdąży oszukać kolejne osoby. A teraz coś, o czym wiele osób zapomina. Zachowaj dowody. Zrób zrzuty z ekranu z wiadomości, zachowaj potwierdzenia przelewów, numery transakcji, adresy e-mail, numery telefonów, linki do profili. Wszystko to może mieć znaczenie. Nawet pojedyncze zdanie w rozmowie online bywa kluczem dla analityków cyberbezpieczeństwa. Warto też przygotować sobie krótkie streszczenie całego zdarzenia. Co się stało, kiedy, z kim rozmawiałeś, jakie były kwoty, to bardzo ułatwi pracę policji i bankowi. I pamiętaj, masz prawo do pomocy i ochrony. Zgłoszenie oszustwa nie jest przyznaniem się do winy, a tylko obroną twoich praw. W Polsce poza policją można skorzystać z pomocy instytucji takich jak C E R T Polska czy Rzecznik Finansowy. W opisie tego filmu i w przypiętym komentarzu znajdziesz aktualne linki i numery infolinii, które warto sobie zapisać w takiej sytuacji. Na koniec, jeśli chcesz pomóc innym, to zgłoś próbę oszustwa nawet wtedy, gdy nie straciłeś pieniędzy. To pomaga zablokować fałszywe konta, adresy i domeny. Im więcej osób zgłasza, tym mniejsza szansa, że ktoś kolejny da się nabrać. Więc jeśli spotkało cię coś podejrzanego, to nie kasuj wiadomości, nie chowaj głowy w piasek, a po prostu działaj. Bo pamiętaj, im szybciej reagujesz, tym większe masz szanse, bo oszustwo to nie wyrok, a tylko test, czy potrafisz zachować zimną krew. A jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, to pozostaw łapkę w górę, komentarz i zasubskrybuj ten kanał. A na dzisiaj byłoby to już wszystko. Życzę Ci bogatego dnia. Cześć!